Cześć moi mili, witam was w kolejnym odcinku z serii Przygód z Jaggedem. Jest to seria, moja ukochana seria Resident Evil. Tym razem będzie to część szósta. Mam nadzieję, że będzie również dobra co pozostałe części. Mam nadzieję, że będzie lepsza niż część piąta, chociaż piąta nie jest taka zła, ale wiecie, jednak sentyment mam do tych starszych części, czyli dwójka, trójka, jedynka też. Ale dobra, nie rozgadujmy się. Zaczniemy sobie w końcu rozdział kampanii Leonem. Mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić razem ze mną, także zaczynajmy. Poziom trudności. Na jakim poziomie trudności tego? Wiecie co? Brak nadziei. Normalny mi się wydaje. Może zagramy na weteranie, wiecie? Żeby trochę było trudniej. Tryb ekranu pojedynczy. Dobra, no to zaczynamy, aż się boję. Będziemy grali Leonem. Wybór sieci online nie chcę, offline, żeby nikt nie dołączył czasem. To nie. To też nie. Dziwne. Nie potrzebuję teraz nieskończonej amunicji. Bez przesady. <clears throat> I zapomniałem włączyć stoper. Ale już włączyłem, także się nie martwcie.
Bioorganic weapons are a global threat. Start working with the rest of the world.
Raccoon City, Raccoon City, Raccoon City.
We have to come clean. My desire to reveal I'm going to tell them everything. It might create more problems than it solves.
It's time we take responsibility.
We want to have any chance.
I've always valued your friendship, Leon.
Stay right where you are. Mr. President!
Panie prezydencie, głuchy pan jest?
No pewnie, że głuchy.
Don't make me do this.
Panie prezydencie, to pańska ostatnia szansa. Niech pan jej nie przepuszcza!
It's all my fault. I did this.
What are you talking about?
Tall Oaks Cathedral. I'll explain everything there, Agent Kennedy.
How do you know my name?
Yes?
Leon, wszyscy ciebie znają.
Hunnigan.
Thank God you're both all right.
O, chuligan.
How do you two know each other?
That's Helena Harper. She's been with the Secret Service since last year. I can't tell you how good it is to hear you two are all right. Look, I hate to rush introductions, but I need a report on your situation.
I just shot the president.
He had already been infected by the time we found him.
What are you?
Leon did what he had to. He saved my life.
God help us. All right, I'll submit the report. You two just focus on getting the hell out of there. The virus has already spread 3 miles past the campus perimeter, and it's not slowing down. You need to hurry.
Not before we check out Tall Oaks Cathedral. Agent Kennedy's got a lead that might tell us who's responsible for this.
Leon, is that true?
Yeah, I think I might have something.
Roger that. I'll map out the safest access route. Keep your radio on.
I got a lead?
You will if you come with me.
Jeszcze taka mała uwaga do was. Z tego, co się dowiedziałem, szósta część jest strasznie zagmatwana i żeby dosyć ją dobrze zrozumieć, trzeba naprawdę skupiać się na tym, co wszyscy właśnie mówią i na notatkach, także ja tutaj nie będę zbytnio coś komentował, czy
Adam, I'm sorry.
właśnie przeszkadzał, bo chcę się skupić troszkę, wiecie, na fabule.
So what's so special about this church? You have some sins to confess?
It's hard to explain. If I don't tell you at the cathedral, you may not believe me.
Dobra. <clears throat> Tak, no to czyli... A, mamy swój ukochany kompas. Leon ma bardzo mało zdrowia. Ja nie pamiętam, czym się zmienia. Chyba FG, tak? Tak, FG, ale nie mamy amunicji. Czy ja muszę tu coś przeszukiwać? To jest właśnie dla mnie ciekawe. Wiem, że mam dotrzeć tam. Może to później gra
You're gonna tell me everything once we get to the cathedral.
<clears throat> pokaże nam, że
Deal?
Deal.
możemy już strzelać, biec i tak dalej. No.
Zobaczmy, co jest tu. Halo.
Here too. This is getting out of control.
Halo. Może tu coś jest ciekawego. Co to? Aha, trup zleciał. Okej. Tędy się nie da wejść. Niewidzialne ściany. Tu na pewno też nic? Nie. Trup. Idziemy w takim bądź razie dalej. Zobaczmy, co jest tu.
The power's out.
Dobra. Nie ma prądu. No jak ktoś nie zapłacił za prąd, to nie ma prądu. No ale ta grzywa Leona zawsze musi świecić. Nawet w ciemności. Czym się biega? Shiftem albo spacją. Bing bong. Wielki Ben? Czy to ty Wielki Benie? Wiecie, muszę posprawdzać, co tu jest ciekawego. Ale naprawdę, wiecie co? Te tekstury naprawdę by mogli poprawić, bo one są strasznie niskiej jakości. To nie jest to, co w piątce. Dlatego... No, chociaż tu jest fizyka. Dlatego będę cały czas borykał się na to, jak mogli tak spartaczyć, jeżeli chodzi o jakość tekstur.
Okay.
You see one of them, aim for the head. It's your best bet.
Got it.
A ty, Heleno, masz amunicję? Nic nie powiedziałaś.
This is where the reception was gonna be.
Party hard.
They'd all be here eating dinner right now if...
Ale czemu ja nie mam...
You think anyone survived?
Kurczę.
I hope so.
Dobra, dwa pistolety, jeden pistolet, ale ja nie potrzebuję tego. Ech, szkoda, że tu się nie da biec, wiecie? To jest tak po prostu automatycznie nakierowane. Znaczy nakierowane, zrobione, że nie możemy biec.
I can't believe this is happening again. It's just like Raccoon.
Właśnie, dokładnie, Leon.
The Raccoon City incident. You were one of the survivors.
Yeah, I'll never forget it. We're going to this cathedral of yours. But if you really did have a hand in this, you can kiss your freedom goodbye.
Jesteś bardzo pewna siebie, Helenko.
What was that?
Only one way to find out. Let's go.
Dobra, teraz Leon sam biega. Nie mamy amunicji. Może tu coś znajdziemy. Jakieś żarcie? Czu, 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 czu. No Leon, nie możesz tego przeskoczyć. No proszę cię. Trochę głupio to zrobili, no ale cóż. Idziemy tędy. O! Ojej, niedobre krzesło. Już szampan. Napijemy się, Helenko.
Chodź, Helenka. Helenka.
In the back.
Tu coś? Nie. Chyba nie będzie naboi na początku, tak mi się coś wydaje. <clears throat> Rozbójnik.
Okay.
Rozbójniku. Chyba cię znaleźliśmy.
Wait! Don't shoot!
Za dużo palisz, stary.
Are you all right?
The fog.
What?
The fog. It came out of nowhere. Liz!
Wait!
Let me go!
It's too dangerous.
My daughter, she's all alone. If we don't do something...
All right, I get it. But if you don't keep it down, you won't live to save her. You understand?
Liz.
Tak, napisz na Facebooku.
Is that your daughter? All right, let's find her.
Straciłem córkę. Leon mi pomoże.
Leon, we don't have time to...
We're making the time.
<clears throat> Dobra.
Liz!
No to idziemy. Czemu nie mogę biec? No, w końcu mogę.
What was that sound?
Leon byś się wstydził, no.
Oh, God.
No troszeczkę się przestraszyłem, ale nie było tego widać po mnie.
You're scared.
Prowadź. Pryku. Czemu ja nie mam żadnej amunicji?
Who turned the lights off?
Stay sharp.
No co jest? O, mamy latarkę. Leon bawi się w dentystę. Wow. A jak tam Helenka? Helenko? Gdzie jest Helena? Nie wiem, gdzie Helena poszła. To nie było straszne.
Oh, oh.
No co?
That's quite a draft.
We need to find her.
No to tędy, ślepaku.
We will. Just stay close.
Thank you.
Idziesz? Nie idziesz.
No trudno. To ja sobie pójdę sam w takim bądź razie.
Liz! Liz!
It's locked. Może ty otworzysz to? Masz kluczyk? <clears throat> Stary pryku. Gdzieś ty polazł? No tu, pryku.
Please answer. It's your daddy, Liz.
Nie rozumiem. Może miałem na niego zaczekać i wtedy otworzyć. A może tędy? Raczej chyba tak. Leonowi zgasła latara. No, wrócić. O!
Wonder how much time we have before these corpses are on their feet.
Mamy spray leczniczy i teraz możemy go użyć. Tylko jak go się używa? No, pewnie. A to chyba nie był spray leczniczy, tylko lakier do włosów. No, Leon musi dbać o tą fryzurę. O, Helena! Jakim cudem? Doczłopałaś się tutaj. A, stary pryk ci pomógł. No, chodźcie tu. Co? Co ci się dzieje?
You all right?
I will be once I find my daughter. I called her cell, but we got cut off. I know she's here. Somewhere.
No gdzieś na pewno. Po cichutku, pomalutku. Zanim ja pójdę do tamtego pryka, ja chcę się tu rozejrzeć trochę. Oj, pieski. Aś!
We'll need to get the elevator working again.
It's locked, but I work here. I've got the keys. Once we're in, we can take my car.
Thanks. Now let's find Liz and get the hell out of here.
Liz? Liz, is that you?
Jakaś ciekawa muzyka leci w tle. Liz. Ktoś gra na fortepianie!
Careful.
Roger.
Ciekawe, z czego mam strzelać. Może z dupy, bo amunicji to ja nie mam. Dużo krwi! No i z czego ja mam strzelić? Liz? Czy to ty?
Liz!
To ty.
Dad, where are Mom and Leon?
Jest tu jakaś amunicja?
They already got out. They're waiting for us at home.
Nie ma. No dobra, no czekaj, Heleno. A nie, ja muszę tędy, tak? Nie no, za nimi muszę ich doprowadzić. Uuu. Źle to wygląda.
How do we get out of this place?
The underground parking lot. The elevator is up ahead.
No, ja już wiem, co tam będzie czekało.
Hopefully it still works.
Ale żeby Leon nie miał gdzieś amunicji, to jest dziwne. A stęka? Co masz za budki? Nie widzę. Aha, ja muszę iść pierwszy.
Let's get this out of our way.
Okej.
Roger.
Nie ma problemu. Helenko, proszę tu za mną.
I'm glad you guys were here.
Wszyscy tu są jacyś trochę pijani w tej grze na początku. Nie wiem czego. Podoba mi się to skrzypienie tych podłóg. Fajny taki klimacik.
It's going to be okay, Lizzie. You're going to be okay. We're almost there. Liz?
Ona. A tylko udawałam! Nie no dobra, to było chamskie.
The power.
Co to za odgłosy? Piękne ząbki.
Oh my god!
Aha. Znowu to.
She's already gone! Shoot her!
No co jest? Aha, kurde, nie. Pomyliłem te. No pomyliłem z kursorami. O, łabisz, nie? No przecież nie ma naboi. Jakim cudem teraz Leon ma naboje? Nie wiem, nie rozumiem. Chyba że były naboje, tylko że mi nie pokazywało. <laughs> Dziwna jest ta gra. <laughs>
I can't believe this.
Well, get used to it. It's either them or us, and they don't hesitate.
Why did this have to happen? I don't think we're alone in here.
Helena, grab your gun. Shit! Don't let him in!
O! O! Rozwalać łby. Łby. Cholera jasna. A czym się przeładowuje? Nie wiem, że Leon sam przeładowuje. A weźmiemy dwoje broni. Ty od razu lepiej się trzaska. A ty gdzie? Ślimaczka udajesz? Uuu. Do tańca? Ja dziękuję. Aha. No i świetnie. I ciekawe, z czego mam się bronić. No z noża. Huja! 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 A może ktoś z was... Oj, przepraszam. Oj, oj, była amunicja. Czekajcie, bo kurczę, tu była gdzieś... No. Leon, możesz podnieść tą amunicję. Dziękuję ci bardzo. I zmień... Nie to. No. Okej, R-ką się przeładowuje, tylko... Oj, przepraszam. Oj, ups! Ups! Dobra. Musimy tu iść. Wydaje mi się, że tu gdzieś jeszcze chyba powinna być amunicja, tylko że...
That's our cue to get the hell out of here.
Ja nie widzę. Nie ogarniam jeszcze tej gry dobrze.
I couldn't agree more.
<laughs> Chodźmy stąd. Helino. Kurczę, było ją słychać z daleka, a była tu obok mnie. Tuż obok mnie, to chciałem powiedzieć.
Ale oni są głupkami, kurczę. Zamiast patrzeć od razu z tyłu, czy nie idą, to macha tym help, help! Nagle...
Let's go.
Leon, it's too late. There's nothing we can do.
Możecie tylko sobie zapalić.
You're right. Let's get the hell out of here.
Dobra. To będzie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Leon widzę już napalony na akcję i na Helenę pewnie. Helena też widzę. Zgrany duecik widzę. <clears throat> Także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Leon zafascynowany Heleną. Dobra, także nie będę tutaj przedłużał tego odcinka i zapraszam na kolejny. To na razie, cześć.